Dojechaliśmy wczoraj do Wilna. Pierwszy raz w ogóle jestem w Wilnie. Kolejna stolica Europy odhaczona, zobaczona. No, bo sobie w poniedziałek wyjechaliśmy taki mały, mały trip do Litwy. Najpierw byliśmy w Druskiennikach, to jest taka mała miejscowość chyba uzdrowiskowa. I tam spaliśmy sobie w hotelu przy takim aquaparku. Całkiem inny wymiar podróżowania. <laughs> Sypianie, sypianie w hotelu i podróżowanie autem. No, całkiem, całkiem ciekawe i całkiem wygodne. Wygodniejsze znacznie niż chodzenie gdzieś tam z plecakiem. Ale czy tak samo satysfakcjonującym? No nie wiem. Ale już dzisiaj spaliśmy na couchsurfingu u takiego gościa, gościa z Egiptu. Mm, I kurde, a no jednak to jest spoko, tak sobie u kogoś spać. E, Gość nas zabrał na kolację, pokazał nam miasto i dzisiaj w nocy musiał wyjeżdżać. Znaczy wieczorem wczoraj musiał wyjeżdżać, bo gdzieś tam jechał, więc zostawił nam klucze. I też w ogóle jeszcze inny gość z nami spał, jakiś a, typek z Niemiec, e, bo no nie wiem, bo zaprosił więcej ludzi <laughs> z couchsurfingu e, i ten gość akurat rusza w podróż po Azji, więc spoko było sobie tak pogadać, powymienialiśmy się jakimiś tam doświadczeniami z nim. Fajnie być tak na początku, bo to był jego pierwszy przystanek w tej podróży w Wilnie, więc fajnie być tak na początku czyjejś podróży, tym bardziej, że my niedawno wróciliśmy z Azji, więc mogliśmy mu podpowiedzieć co nieco. No i tego pierwszego hosta się tak właśnie pamięta chyba najbardziej. O, to był jego pierwszy host. No i, no i my też u niego spaliśmy, więc, więc pewnie nas zapamięta jako początek swojej podróży. A, całkiem to miłe. Wilno w ogóle jest całkiem cool, naprawdę. Zaraz idziemy coś zjeść, znaleźliśmy jakieś fajne, fajne śniadanko, jakąś taką cool, cool miejscówkę, więc dziś zaraz idziemy coś fajnego zjeść sobie na śniadanie. A później do chyba Muzeum Sztuki Współczesnej, bo jest dość niedaleko.
No fajnie, ja, ja lubię jeździć po takich stolicach Europy, naprawdę. Mm, tym bardziej zawsze jeździłem do tych zachodnich krajów, do tych zachodnich stolic, a więc teraz jestem wschodniej i jest całkiem fajnie, chociaż nie, do wschodnich też jeździłem, okej. Jakieś Pragi czy czegoś tam. No, jest całkiem cool, tak jak w każdej innej stolicy, zawsze są te fajne miejsca i fajni ludzie i, i fajnie. Mam dzisiaj jakąś strasznie dziwną fryzurę, no ale cóż, muszę z tym żyć. <laughs> Jakoś dziwnie mi się włosy ułożyły podczas snu. A wyjechałem dzisiaj z Augustowa, jestem właśnie w Białymstoku. Jeszcze jakieś osiem i pół godziny jazdy przede mną. A teraz się przesiadam na pociąg do Wrocławia. Tutaj przy dworcu jest Maczek, więc nie mogłem się oprzeć z jedzenia obiadu w Maku. Kurde, mam jakąś niezdrową relację z takim chunky food, więc staram się to trochę regulować. I odkąd przyjechałem do Polski, to tak naprawdę może dwa razy jadłem fast food.
No nie będę ukrywał, że trochę mi smutno, że wyjeżdżam z Augustowa, gdyż no rozstanie. Kurde, no związki na odległość to jest taka o tyle ciężka sprawa, że o ile jest bardzo dużo radości i tak dalej, kiedy się znowu spotykacie, ale no też bardzo dużo smutku, kiedy się rozstajecie. Więc no te związki na odległość to jest taka bardzo, no są bardzo nierównomierne. A dość taki no ciężki rodzaj związku, ale, ale oczywiście warto. Trzeba pamiętać o tym, że zawsze się znowu zobaczycie i to jest zawsze najwspanialsze uczucie na świecie. O, teraz lepiej, trochę schowałem się do cieniu. Do cienia. A teraz jak jechałem w autobusie, to przeczytałem taką dość ciekawą rzecz i muszę sam przed sobą uderzyć się w pierś i przyznać się do winy. A podróżując sobie po Ameryce Południowe, Południowej czy po Azji, miałem takie wrażenie, że tam nie za bardzo dba się o edukację klimatyczną, o ekologię, o segregację śmieci, o mm, emisję C O dwa. A podczas kiedy w Europie i w U S A, w U S A nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że tak, jest to dość duży temat, żeby minimalizować jak największe, jak największą emisję C O dwa do środowiska. No ja tak sobie już tak trochę się poddałem, tak sobie myślałem, że kurde, no tutaj tak walczymy w Europie z tym, żeby no nie emitować tak dużo tego dwutlenku węgla do powietrza, a, a tam w reszcie świata, w Ameryce Południowej to w ogóle nie był żaden temat, oni to mieli, mają jakoś totalnie w dupie. Tak samo w Azji, jak byłem teraz południowo-wschodniej, trochę się o tym mówi, o zanieczyszczaniu środowiska, aczkolwiek raczej tak na pokaz ludzie to robią. A, więc no miałem takie trochę, kurde, no my tu się staramy, byłem taki zdenerwowany na to, a w innych krańcach świata w ogóle o tym, o tym, o tym się nie martwią. Ale dzisiaj przeczytałem dość ciekawą rzecz w książce, której tytułu nigdy nie pamiętam, mm, że U S A jest odpowiedzialny za emisję trzynastu procent światowego C O dwa do powietrza, a Europa za, odpowiedzialna za emisję siedemnastu procent C O dwa. A przy czym Przy czym Ameryka Południowa i Afryka łącznie emitują około trzy procent C O dwa całkowicie. Więc trochę trzeba nabrać pokory i uświadomić sobie, że tak naprawdę to my jesteśmy problemem i nie obwiniać innych kontynentów. I ciężko od nich jest w ogóle wymagać, żeby oni coś z tym robili, skoro oni w to mają tak mały wkład. Mm, skoro tylko Europa i Stany Zjednoczone są znacznie mniejsze powierzchniowo, tak samo ludnościowo, niż cała, ale mi się ręka trzęsie, niż no cała Afryka i Ameryka Południowa, emitują trzydzieści procent światowego C O dwa w porównaniu do reszty świata. Nie było niestety mowy o Azji, tylko o poszczególnych krajach, o Chinach i o Indiach, mm, które też emitują mniej, a zagęszczenie ludności jest większe. No więc po prostu musiałem nabrać pokory do tego, bo strasznie mnie denerwowało to, że my się tutaj staramy, a inne kraje mają to w dupie i uznałem, że to jest wszystko bez sensu, że się staramy, no ale nie. To my się musimy starać, bo u nich jest wszystko okej. <laughs> Jejku, nie wiem, o co chodzi, ale na dworze u mnie, u mnie tutaj w okolicy strasznie dzisiaj śmierdzi psią kupą. Teraz wieszałem pranie i teraz wracałem ze sklepu, wieszałem pranie i tak wali kupą, nie wiem, o co chodzi. A, naprawdę. Kurde, wczoraj wróciłem tak bardzo późno do domu. A, przyjechałem w sensie, no nie wiem, byłem jakoś po dwunastej w domu, kurde. Więc dzisiaj dość późno, dość późno wstałem. Jeszcze w domu oczywiście nie miałem nic do jedzenia. A w mieszkaniu taki kurde trochę mam bałagan. <clears throat> Trzeba było się trochę poogarniać. A jeszcze dzisiaj na głodnego musiałem z rana właśnie iść na zakupy. Coś i coś ten. No bo co, no bo nic na śniadanie kompletnie nie miałem. Trzeba tutaj właśnie, muszę trochę w mieszkaniu poogarniać, bo moja siostra dziś przyjeżdża. Ale właśnie idę z nią i z moją babcią na jakiś obiad. I kurczę, nie zdążę tego zrobić, zanim ona przyjedzie. No więc już trudno.
O, będzie musiała zobaczyć mój syf w mieszkaniu. Chciałem, kurczę, też iść kupić kwiaty, no ale nie zdążę. No trudno, później, później może to zrobię. Ja jednak, no, uwielbiam mieć świeże kwiaty w mieszkaniu. Eliza mi dała, Eliza mi dała taki czarny t-shirt. I tak na siebie teraz patrzę i strasznie dziwnie wyglądam w czarnych rzeczach. Ja zawsze, ja zawsze mam raczej jasną górę, jakąś tam białą koszulkę albo coś. I nie jestem do siebie przyzwyczajony w czarnym t-shircie, no ale to może właśnie kwestia przyzwyczajenia. Jakoś tak mi strasznie odcina, odcina głowę od reszty, no ale nie wiem. Może to kwestia tego, że za bardzo już od wielu lat nie chodziłem w czarnych t-shirtach, ani niczym. Dobra, teraz idę na obiad z babcią, a później może uda mi się posprzątać i koniecznie kupić kwiaty.